Cześć, witamy Was bardzo serdecznie. O tym się mówi, bardziej o euro się mówi, bo jak wszyscy wiecie, Mistrzostwa Europy już się rozpoczęły, mamy kilka pierwszych meczy za nami, dlatego my spieszymy do Was z kilkoma najnowszymi ciekawostkami i, i chcemy Wam powiedzieć o tym, co się dzieje na Mistrzostwach Europy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku.
Na początku oczywiście klasycznie zachęcamy do odwiedzenia naszych wszystkich portali społecznościowych, wszystkie linki macie w opisie. I pierwsza rzecz, o której chcemy powiedzieć, o której najwięcej zdecydowanie mówiło się od wczoraj, w zasadzie to będzie od przedwczoraj, bo chyba będziemy wrzucać ten filmik jutro, ale w każdym razie najgłośniejsze wydarzenie to był upadek Christiana Eriksena w meczu Danii z Finlandią.
No na pewno wszyscy kibice, którzy oglądali ten mecz i nie tylko, przeżyli chwilę grozy, bo widziałem to, oglądałem ten mecz na żywo i wyglądało to naprawdę bardzo dramatycznie. Christian Eriksen upadł na murawę, e, i nie oddychał. E, rozpoczęła się akcja, e, reanimacji, e, tego właśnie zawodnika. Wszyscy kibice zamarli, nie wiadomo było, co będzie dalej. Dopiero po jakimś czasie został zniesiony z boiska. Otrzymaliśmy oficjalną informację, że Christian Eriksen żyje. No i całe szczęście trafił tylko do szpitala, no i udało się go uratować.
Tak, na ten moment ma się dobrze, pewnie będziemy mieć więcej informacji na dniach. O tym tak naprawdę no, wszyscy wiemy właśnie, bo, bo ta informacja y, wszędzie się pojawiała i też no, no ciekawe jest to, że ten mecz został dokończony, no bo jednak musiał. Sam Christian Eriksen zachęcał y, zawodników Danii, żeby właśnie ten mecz dograli. Skończyło się tak, że przegrali z Finlandią tak naprawdę sensacyjnie, jeszcze nie trafiając karnego w końcówce. Także wynik na pewno niezadowalający, ale czasem piłka schodzi na drugi plan. No i właśnie a propos, a propos tego feralnego zdarzenia, yy, no są takie dwie strony medalu, o których chcemy powiedzieć. Yy, jedna jest taka pozytywna.
Jedna jest pozytywna, bo na pewno warto przy takiej sytuacji przypomnieć i uświadomić wszystkich ludzi, że, e, takie sytuacje mogą się wydarzyć po prostu zawsze, w każdym momencie naszego życia, więc dobrze jest, e, wiedzieć, jak zareagować w takiej sytuacji, nauczyć się, e, odpowiedniej, e, reakcji, nauczyć się, e, R K O, tak żeby pomóc w każdej chwili człowiekowi.
I to się też zaczęło w mediach społecznościowych, nawet na polskim, na polskim rynku kanał sportowy miał właśnie jakąś... Ja tego nie oglądałem, ale widziałem, że na jednym ze swoich programów mieli właśnie gościa i tłumaczyli R K O i też było sporo takich postów, że, że wykorzystajmy ten trudny moment, żeby zdać sobie sprawę, czy my będziemy w stanie pomóc. I ja się bardzo cieszę, że jest też taka reakcja. Natomiast mimo wszystko fala postów po prostu informacyjnych i też takich przesadzonych w tym sensie, że oczywiście wielkie brawa dla piłkarzy, że zareagowali od razu, natomiast to są ludzie i, i ludzie po prostu tak powinni reagować. I fakt, że widzę dziesiąty post z tej samej strony o tym, że kolejny piłkarz duński jest bohaterem, No ja odbieram to w ten sposób, że on, ich tu nie, nie, nie interesuje to, tylko oni wiedzą, że to będzie klikalne, tak? I, i to jest ta trochę gorsza strona medalu, że wszystko spróbujemy zamieniać w zarobek i teraz y, wystarczy sprawdzić, że ktoś, nie wiem, chciał pomóc. Ja oczywiście super, że każdy chce pomóc, natomiast ktoś robi z tego newsa tylko po to, żeby na tym po prostu zyskać.
Są to dwie strony medale, które, które mamy do, dla Was do przedstawienia. Natomiast my mkniemy już dalej, bo e, chcieliśmy przejść do następnej informacji. Wiele się mówiło o tym, że Mistrzostwa Europy rozgrywane w tak wielu krajach nie mają sensu. No i trochę się to potwierdziło na jednym z meczów, e, kiedy to Walia rozgrywała swo- <coughs> przepraszam, swoje spotkanie przeciwko Szwajcarii na stadionie w Baku w Azerbejdżanie. Mieliśmy sytuację, w której na trybuny mogło wejść trzydzieści cztery tysiące kibiców, natomiast tak naprawdę tych kibiców w ogóle na trybunach nie było widać. Myślę, że było to około pięć tysięcy, chociaż trudno jest znaleźć taką informację w internecie.
No, na trybunach przypominało to trochę piknik. No jest to smutne, no bo jednak na takich mistrzostwach lubimy tę otoczkę i też myślę, że piłkarzom inaczej się grało, jeśli, jeśli widzieli na takiej turnieju tak mało kibiców, ale też przy dzisiejszych czasach i przy, przy tym sytuacji pandemicznej, no kibicom nawet z tych krajów pewnie było bardzo trudno dojść, dotrzeć do, do Azerbejdżanu, też pomijając fakt, że właśnie mogli nie wylosować biletów, czy też nie mieć po prostu pieniędzy na podróż. No i jest dużo jakby dywagacji i, i tematów, nad którymi pewnie warto by się pochylić i też już się pochylano a propos właśnie tego, czy dobrze, że nie wiem, mamy gospodarzy grupy, tak? Hiszpania gra wszystkie mecze u siebie, a my musimy leci, latać między Sankt Petersburgiem a Sewillą, gdzie można by było przecież zagrać dwa mecze w Sankt Petersburgu, Petersburgu i polecieć do Hiszpanii na jeden mecz. No, dużo jest tu pytań, na szczęście oczywiście są samoloty, jest te, są te możliwości, więc nie chcemy z tego robić głównego tematu. No ale jest trochę tak, że przez to, że te mistrzostwa są wszędzie, to tej atmosfery troszeczkę nie widać nigdzie.
To nie jest tak, jak było do tej pory, że jest jeden gospodarz, czy ewentualnie dwóch gospodarzy turnieju i rozgrywki są rozgrywane na terenie tych krajów, czy kraju jednego. No właśnie niestety takie sytuacje będą się jeszcze zdarzały. Zobaczymy w przyszłości, czy właśnie ten Azerbejdżan i Baku to są, to są te, to jest to miejsce, gdzie, gdzie tych kibiców będzie najmniej.
Ostatnia rzecz a propos tego tematu, że no może na czas pandemii nie jest to, jest to mniejsze zło, no bo jednak jakbyśmy mieli skupisko wszystkich kibiców w jednym kraju w tym momencie, no jest to ryzyko zagrożenia, tak, pandemicznego, natomiast w tym momencie i tak ludzie muszą podróżować po całym świecie, jeśli chcą obejrzeć swoją reprezentację, a jest to bardzo, bardzo utrudnione, także no tak samo taka sytuacja dwojaka.
My przechodzimy dalej. Kolejny news dla Was.
Tak, o, ostatnia informacja, no to oczywiście mecze, no bo yy, my chcieliśmy się podzielić z Wami, mamy nadzieję, że też czujecie tę atmosferę już oglądania, bo ja osobiście przyznam szczerze, że teraz jak właśnie rozmawialiśmy przed samym odcinkiem o tym, jakie mecze były najciekawsze, no to tak naprawdę jesteśmy tuż przed meczem Holandia-Ukraina.
I tak naprawdę no nie było jeszcze meczu, który do końca trzymał w napięciu.
To nie było tak jak, pamiętasz taki mecz Hiszpania-Portugalia, gdzie w pierwszym meczu było trzy trzy. To jeszcze, jeszcze takiego, takiego emocjonującego widowiska nie było.
No dokładnie. Tak. Takich smaczków nie mieliśmy, co jednak nie zmienia faktu, że zupełnie inaczej ogląda się te mecze i nawet taki mecz Anglia-Chorwacja, gdzie mimo wysokiego poziomu drużyn, ten mecz był trochę nachodzonego grany przez, przez dłuży czas, to tempo stanowczo spadło po początku meczu, no to y, jednak ogląda się to zupełnie z innym nastawieniem niż takie cotygodniowe ligowe mecze y, w, w, w trakcie sezonu.
To, to prawda, mistrzostwa i, i takie wielkie turnieje mają to do siebie, że nieważne jakie będą wyniki, zawsze są emocjonujące. Ja na przykład bardzo się cieszę, do tej pory obejrzałem wszystkie mecze i, i myślę, że jeszcze wiele, wiele, wiele piłkarskiego oglądania tych meczy przede mną. To jest niesamowite uczucie.
Czekamy na jakieś ciekawe thrillery i, i takie emocje do końca, do ostatniego gwizdka w tych najbliższych meczach. Dajcie znać, jak Wam się na razie podoba Euro i oczywiście zachęcamy Was do brania udziału w konkursie, bo do wygrania jest udział w naszym programie, a także małe nagrody materialne, bardzo przyjemne. I jest przy okazji super zabawa, można typować wyniki. Codziennie wrzucamy posta z meczem dnia i wystarczy obstawić wyniki, sumujemy punkty na koniec i wygrywa najlepszy. Także zachęcamy do zabawy.
Wpadajcie na naszego Facebooka, bo to właśnie w tamtym miejscu jest konkurs. My się z Wami już żegnamy na dzisiaj. Dzięki, że byliście z nami. Szybkie newsy z Euro. Tymczasem do naszego następnego spotkania. Pozostańcie na...
Z piłką na ty. Na razie.
Cześć!